Cześć, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z serii piątej z gry Farming Simulator 22 na moim kanale. No i w dzisiejszym odcinku chciałem zająć się wykopkami ziemniaków. Tutaj niedawno na tym polu sobie posadziłem ziemniaki. No i oczywiście są one gotowe do zbioru i poza odcinkiem zakupiłem sobie ten oto potężny kombajn. Więc wsiadamy do niego, musimy go oczywiście najpierw rozłożyć. No i zajmiemy się wykopkami, a później te ziemniaki będę chciał przetransportować do fabryki chipsów, którą zakupiłem sobie poza odcinkiem. Znajduje się ona w tym miejscu tutaj. No i obok jeszcze postawiłem sobie tutaj fabrykę oleju. Tutaj sobie odwiedzimy może na chwilę to miejsce. O, tutaj jest ta fabryka oleju. No i tu jest produkowany olej, który następnie jest transportowany do tutaj tej fabryki chipsów. No i będą oczywiście one wytwarzane, tylko teraz jeszcze potrzeba tutaj trochę ziemniaków. Zobaczmy, ile tu jest oleju. 2000 litrów. Ale akurat oleju nie trzeba jakoś dużo. Więc tutaj nie jest potrzebna aż taka duża ilość, chociaż jeszcze tam trochę się wytworzy, bo tutaj w lipcu przywiozłem świeży rzepak. No a teraz dostarczymy tutaj ziemniaki. Na początku przejadę sobie może taki jeden albo dwa paski wzdłuż tego pola, tutaj obok tej zagrody dla świń, żeby oczywiście zrobić trochę więcej miejsca do zawracania. No bo jak sami widzicie, jest to dosyć duża maszyna. No tylko akurat tu rośnie soja, więc za bardzo nie chcę po niej jeździć. Oczywiście mam tutaj wyłączone niszczenie upraw, chociaż zobaczmy, może się zmieścimy w ten sposób. No troszkę brakło, ale to sobie później przejadę ten pasek. Okej, no to odpalimy sobie ten pomot, no i będziemy sobie to zbierać. No widzę, tak 4 rzędy bierze naraz, czasami 5 weźmie, ale generalnie tutaj 4 rzędy naraz zbiera. Myślałem, żeby sobie kupić ten kombajn podczepiany do ciągnika, tylko że jednak praca z tym kombajnem zajmuje dość sporo czasu, a mi zależało na tym, żeby w miarę sprawnie jakoś zebrać te ziemniaki. Więc sobie wykorzystamy taki oto kombajn samojezdny, tym bardziej, że mam dość sporo pieniędzy na koncie. Jeszcze mi trochę zostało i będę chciał za to kupić sobie sieczkarnię John Deere'a. No i możliwe, że kupię sobie jeszcze też chyba prasę stacjonarną, żeby zrobić belę sieczki z kukurydzy, które oczywiście później zamienią się w kiszonkę, no i będę mógł je tam wrzucić do biogazowni. A kukurydza jest na polu numer 88, więc tam sobie w kolejnym odcinku zrobimy timelapsa z zbiorów kukurydzy na kiszonkę. No i zobaczymy, może zrobimy też jakiś odcinek z siewu pszenicy, to sobie zasieję pszenicę na tym polu tutaj obok, po prawej. Tu wcześniej był owiec i został zebrany. No i sobie tam możemy zasiać pszenicę na tym polu. Później też jeszcze może jakieś żniwa soi zrobimy na tym polu po lewej. Może jeszcze jakieś rozrzucanie obornika. Ewentualnie jeszcze może jakieś sianokosy, może jakieś karmienie zwierząt zrobić. No i w sumie powoli będziemy się zbliżać do premiery nowego farminga.
No też pod koniec serii myślę, że zrobimy sobie takie podsumowanie. Tutaj przejedziemy się po całym gospodarstwie, zobaczymy, co tutaj wybudowałem, sobie tak podsumujemy. Ale generalnie powiem wam, że jestem zadowolony z tego gospodarstwa, jakie tutaj zbudowałem. Myślę, że ma ono fajny taki klimat, też maszyny fajne udało mi się tutaj zebrać. No to pole akurat jest fajne, bo ono jest bardzo długie, jest dosyć wąskie, ale jest bardzo długie, więc nie trzeba jakoś dużo się bawić w zawracanie, tylko sobie po prostu jedziemy. O, no i tutaj już jest koniec. No i mamy ponad 9000 litrów tych ziemniaków. I teraz przejdziemy sobie tutaj na drugi koniec. Tu jest też ciepłownia, w której można sprzedawać wióry oraz chyba słomę. No jakoś za bardzo tu nawet nie jeździłem do tego budynku. No to teraz jedziemy kolejny pasek. Chociaż szkoda, że w tym farmingu mamy tylko jeden kombajn do ziemniaków. <clears throat> Szkoda, że nie ma ich więcej, no bo do buraków mamy te dwa kombajny marki Ropa. No i jeszcze mamy tego Grimme. Szkoda, że nie ma Holmera, bo to też był bardzo fajny kombajn, on był w 15 w dodatku i w 17 oraz w 19 był w podstawce. No tutaj jest on dostępny w modach, więc jak ktoś chce, może sobie go pobrać. W sumie mam przerobioną wersję, która zbiera te warzywa oraz jakieś inne uprawy. Ale generalnie jest to bardzo fajny kombajn, bardzo fajnie się nim pracowało w poprzednich farmingach, no i też myślę, że wykorzystam go w tych seriach ze starszych farmingów, które obecnie prowadzę. Chociaż tutaj te kombajny w 22 też są fajne do buraków, ale tak jak mówiłem, szkoda, że do ziemniaków jest tylko jeden. Oczywiście chodzi mi o kombajn samojezdny, no bo te do ciągnika no to jest chyba jakiś Ropa oraz Grimme. No ale fajnie by było, gdybyśmy mieli trochę więcej kombajnów samojezdnych do ziemniaków. Bo tak to praktycznie mamy ten jeden, no i tyle, ewentualnie z modów coś. Jest też ten kombajn z poprzedniego farminga. No ale fajnie by było, gdybyśmy jednak mieli trochę więcej tych kombajnów. Ale zobaczymy, może w kolejnym farmingu pojawi się trochę więcej tych kombajnów do wyboru. Byłoby fajnie, no bo jednak fajnie jakby był jakiś większy wybór. A i tak ten kombajn nawet całkiem spoko jest, chociaż to z przodu tutaj ten podbierak ma taki dość długi, trochę nawet to śmiesznie wygląda, jak taki długi jest ten podbierak. No ale zobaczymy, co się pojawi, pewnie niedługo <clears throat> będzie więcej maszyn ujawnianych. No za chwilę widzę, że będzie pełny zbiornik, akurat jesteśmy obok przyczepy, to może sobie to rozładujemy za chwilę. Tylko sobie tu dojadę do końca. No i zaraz to wysypiemy, chyba nie złapało mi przyczepy, chociaż nie, złapię przyczepę, okej, no to niech się to wysypie teraz. Widzę, że te ziemniaki szybko się rozładowują, więc tu sobie szybko to wysypiemy.
No i pojedziemy dalej. A takie jedno okrążenie, no trochę tutaj było. W sumie tam akurat nie robiliśmy poprzeczniaka wzdłuż pola, tylko z tej strony, ale i tak trochę tych ziemniaków się zebrało, czyli praktycznie takie dwa paski, no to jest prawie pełny zbiornik. No to sobie fajnie te świnie chodzą w tej zagrodzie. Ogólnie bardzo fajna jest ta zagroda z tym budynkiem. Ciekawy jestem, czy pojawi się w kolejnym farmingu, ale wydaje mi się, że raczej tak. Okej, ciekawe, czy teraz się zmieszczę. Teraz chyba się już powinienem zmieścić tutaj z tym kombajnem. O, chyba się już zmieściłem, więc sobie jedziemy tutaj dalej. No, czasami nawet 4 rzędy bierze ten kombajn. No tak zależy od tego, jak tutaj jedziemy. Teraz bierzemy 4. No, jeszcze trochę pokopiemy i zaraz może jeszcze pojedziemy pod koniec odcinka zawieźć te ziemniaki do fabryki. No, jeszcze myślę, że trochę sobie pokopiemy, może zrobimy ten przejazd tu następny, wysypiemy, no i pojedziemy z tymi ziemniakami. No resztę sobie to wykopię poza odcinkiem, ale widzę, że trochę tych ziemniaków będzie na tym polu. No ono akurat jest bardzo długie. Teoretycznie nawet można byłoby połączyć te wszystkie pola, co i to pole po lewej, gdzie rośnie soja, tam gdzie był owies. Ale też takie mniejsze pola są fajne, też taki fajny klimat, no i akurat takie małe pola są przydatne na przykład do takich ziemniaków, albo na przykład do warzyw, takich jak buraki, marchewka albo pasternak, albo też do buraków cukrowych. Bo gdybym chciał na takim dużym polu zbierać ziemniaki, no to już myślę, że przydałyby się tam dwa albo nawet trzy takie większe kombajny. No bo jednak zbierać takim jednym kombajnem, no to zajęłoby dość dużo czasu.
Okej, tu jeszcze zostało troszkę do końca. No jeden przejazd to widzę, że jest około 9000 litrów tych ziemniaków, czyli prawie 40%, nawet ponad 40%. Okej, no to pojedziemy sobie teraz w ten sposób, tylko sobie go wyłączę, bo jeśli jest włączony, no to jedzie on 10 km na godzinę, nawet jak podniesiemy ten podbierak. Okej, coś tutaj znosi ten kombajn, może jakaś nierówność była. No bo tak przez chwilę mi zaczęło go delikatnie znosić, widocznie jakieś tam pole jest trochę nierówne. No więc teraz znowu sobie wysypiemy te ziemniaki na przyczepę, no i może już pojedziemy do fabryki. Na szczęście ta fabryka też jest tutaj niedaleko tam za biogazownią. Nawet ją tam w tle widać, też tam fabrykę oleju widać w tle. Więc jakoś daleko nie muszę jeździć. No teoretycznie mógłbym te ziemniaki wysypać do tej fabryki zupy, no bo tam też można robić zupę z ziemniaków, ale uznałem, że sobie kupię tą fabrykę chipsów, żeby też to wykorzystać, skoro pojawiło się to w dodatku, no to można sobie to wykorzystać i też tam zawieźć ziemniaki. No i fajnie, że dodali też te fabryki do przetwarzania ziemniaków, no bo po premierze nie było żadnej takiej fabryki, nie licząc modów. Więc praktycznie ziemniaki można było wykorzystywać albo do sprzedaży, albo do karmienia świń. No to fajnie, że pojawiła się ta fabryka chipsów, fabryka zupy, gdzie również można przetwarzać ziemniaki. Jestem ciekaw, czy te fabryki pojawią się w kolejnym farmingu, ale wydaje mi się, że raczej tak, pewnie też będą one dostępne. No i też ciekawe, jakie pojawią się nowe fabryki do przetwarzania tych nowych produktów, do nowych upraw. No ale to bardzo fajna rzecz, no bo można fajnie zarabiać na tych produktach, nie trzeba ich bezpośrednio sprzedawać tak jak w starszych farmingach, tylko można je przetworzyć na jakieś produkty. No i dzięki temu można jeszcze więcej zyskać. No i też fajna taka zabawa w przetwarzaniu tych produktów. Okej, zaraz sobie podjedziemy do tego ciągnika, tylko sobie dojedziemy do końca, no i sobie cofniemy tam wysypać te ziemniaki. Akurat powinna być prawie pełna przyczepa, bo tu mamy 17 tysięcy litrów, prawie 18 tysięcy. No więc pojedziemy sobie z tym transportem. Poczekam, aż to się wysypie, no i wyłączę kombajn i wsiądziemy sobie do tego Maseja. Też niedawno założyłem do niego obciążniki do opon i fajnie wyglądają. Też jest on bardziej stabilny podczas pracy na polu.
Ok, to na razie sobie ten kombajn tutaj zostawię. Trochę się udało wykopać. No i z takiego kawałka mamy 36 tysięcy litrów, prawie 37 tysięcy litrów ziemniaków. Więc sobie to zawieziemy do fabryki. Pojedziemy sobie nawet tutaj na skróty przez pole. O, nawet mamy akurat reklamę, tutaj się pojawia reklama chipsów ziemniaczanych, więc fajnie, ciekawe. Te reklamy się tutaj losowo zmieniają. Ale ciekawe, akurat tu jest reklama chipsów, no i tam kawałek dalej jest fabryka. Tu jest chyba kolejna jakaś reklama, tylko nie wiem, czy ta sama. O, akurat ta sama się pojawiła. O, to i dosyć ciasny jest ten wjazd, ale na szczęście się zmieściłem. No i teraz ciekawe, gdzie to się wysypuje, bo tutaj mamy oczywiście tą samą fabrykę. O, tu jest miejsce do wysypywania, więc sobie tu wysypiemy. No jakbyśmy chcieli taką fabrykę postawić sobie na innej mapie, no to jest dostępna mniejsza wersja, a tu mamy taką dużą wersję tej fabryki, no i fajnie to wygląda. A na innych mapach możemy sobie trochę taką mniejszą wersję postawić. No i teraz się te ziemniaki będą przetwarzać. Ok, obejdziemy sobie teraz tam i pojedziemy na drogę. No, nawet fajnie ta okolica wygląda tutaj. Tutaj jakieś drzewka, tu mamy oczywiście wjazd na drogę. Ok, tutaj jedzie ten samochód, to go przepuścimy, no i jedziemy. No ale tu na przykład mamy młyn po prawej stronie i co ciekawe nie można go kupić jako fabryki, tylko jest to jako punkt skupu. A na przykład na innych mapach, na tych mapach z podstawki, tej europejskiej i amerykańskiej, można było kupić młyn, który początkowo był punktem skupu, a jeśli go kupiliśmy, no to oczywiście działał wtedy jak fabryka. Chociaż wtedy nie mogliśmy już sprzedawać tam zboża, tylko mogliśmy tam przetwarzać.
Okej, no to zostawimy sobie ten ciągnik tutaj na poboczu gdzieś. No jeszcze sobie wsiądziemy do tego kombajnu, kawałek przejedziemy. No resztę już dokończę poza odcinkiem, jeszcze może sobie tu przejedziemy taki pasek, żeby później pracownik miał gdzie zawracać, chociaż on i tak pewnie zostawi jeszcze tutaj kawałek tych ziemniaków. No pracownik zwykle i tak potrzebuje więcej miejsca do zawracania. A to sobie taki kawałeczek przejedziemy tutaj, o. Troszkę się tego wykopię. No reszta oczywiście poza odcinkiem. No więc myślę, że w tym odcinku to by było już na tyle. Jeżeli ten film wam się spodobał, to stawcie łapkę w górę oraz zasubskrybujcie mój kanał, żeby nie przegapić kolejnych odcinków, a ja dziękuję wam za oglądanie i cześć.